Nie! Proszę panią, czy możemy poprawić ten sprawdzian? Proszę, bo my naprawdę nie ściągaliśmy.
Tak, możecie.
Proszę.
Tak, możecie.
Jest! Na przerwie. Stary, możemy ten sprawdziany poprawić. Pani nam pozwoliła.
Co ty mówisz?
No serio, serio, taniec Speakermanów!
Co ty mówisz? Nie!
Dobra, stary, musimy iść szybko do domu coś wykombinować z mojego domu.
No dobra, dawaj, szybko, szybko idziemy.
Dobra, to szybko, chodź po plecaki. Dobra, stary, idziemy do domu, także powiem mamie, że po prostu do mnie wpadłeś.
No, dobra.
Dobra, stary, ściągaj plecaki.
Dobra.
Dobra, otwieramy laptopa i szukamy sprawdzianu tylko z odpowiedziami. Dobra, ej, patrz, mamy tu sam sprawdzian tylko z odpowiedziami.
Tak! Jest, odpowiedział, jest!
Jest, jesteśmy uratowani!
Podrzucimy pani to.
Rzucimy pami, jak na nick napiszemy te sprawdziany, żeby nie zauważyła, no na przerwie. Na lekcji po poprawieniu sprawdzianów. Diego, Mateusz, po